Hej kochani, dzień dobry wszystkim. Tam Wam dzisiaj mija ten dzień. Zobaczcie, takie coś sobie za 40 zł wybrałam, taki miksik. Zobaczymy, co ja tutaj znajdę. Krzyżówki na razie poszły na bok. <laughs> Mam, ale do tego miksa wybrałam sobie koralową. Cash Royal, super linię jak zwykle, ekstra pensja. No i teraz z kolektury poleci hot 13, bo nie miałam na premierce z kolektury. Szybkie 50, siódemeczka i słonik. No to zaczniemy sobie od słonia. 0,66 numer. Tak, zegar. Cytryna. Gdzie ten słoń? Niestety nie ma. Awokado i ananas. 28. No to szukam tej siódemki. Obojętnie jaka, ale żeby była. Chociaż czerwona mile widziana, <laughs> ale niech nawet i czarna się znajdzie. Coś te siódemki też nie chcą się odkrywać. Patrzcie. Nie ma. No to teraz szybkie 50. 41 numer. Trzymajcie kciuki. Za trzy takie same kwoty. Mam tak, 2 złote, 2 złote, ojojoj, jak fajnie. I już jest teraz 5 stówek. Już nie dali. Na razie zwrotu nawet. 50 tysięcy. 100 złotych. 500. Jest 2 złote, jest. Powiedziałam, nie dali zwrotu, no to dali. Stówka. 50 tysięcy. Zajrzymy do bonusa, ale jak dali 2 złote, to jak myślicie? Będzie tu bonus? <laughs> Diament w bonusie, ale jest 2 złote. Cena 2 złote. Elegancko. Numer 17. Z kolektury będę przesuwać, nic nie pomniejszam. No to co ja tu mam? A zaczynam od 28, 34, 14 dali. 16, patrzcie. 35, 36, jeszcze mam 4 papryczki. O, 12, no wiecie co, 11, 26 i na koniec jest 13. <laughs> Miałam powiedzieć, już zmienię chyba tą kolekturę. To zobaczmy, co tutaj się kryje pod tą trzynastką. 5 zł zwrotu. Dobra, może być. Może być lepszy zwrot jak nic. P na piątkę. Teraz sobie zrobimy ekstra pensję. Szósty numer zdrapki.
Później muszę jechać, to sobie jeszcze podrapię. 17, 32, trójeczka i 8. No to szukam, co ja mam. 18. Pewnie. Jest trójeczka. Jest, zdrapka nie jest pusta. 21, ojejej. 34, no blisko. I czwórka. Dobra, ale mamy 3. Kolejny rządek. Co mi tu dali? 2. 15, ciut za niziutko. 16, no to teraz 17 dajcie. Ekstra pensja. I na koniec 6. Ale dobra, coś tam znalazłam pod trójką. A co tu znalazłam? O, dychę znalazłam. Fajnie. Bardzo fajnie. Jest dyszka. Oj, przepraszam. <laughs> No, ręce nakremowane. Kontrolny J. No to teraz sobie poszukam w superliniach, czy znajdę jakąś linię. Numer zdrapki 27. Trzymajcie kciuki. Niech tu się jakaś linia ułoży. Zaczynam od podkowy. Mam nadzieję, że to dobry znak. I szukam. Jest. Tu jest jeszcze jedna. Dobra, czyli nie zaczęłam od symbolu, którego nie ma. Ptaszek też jest. Kolejny. Jeszcze jeden. I na dole jest jeszcze ptaszek. Teraz mam kwiatek. Jest. Na razie odpukać, coś tam się znajduje w tych symbolach, ale oczywiście odpukać. Cytrynka. Jest. Dajcie słonia i serduszko i będzie super. Tu jest jeszcze cytrynka. Dobra. Dali księżyc, ale na szczęście też jest. Oby się tu coś poukładało. Więcej nie ma. Teraz mam popcorn. I chyba już jest pierwszy symbol, którego nie ma. Zgadza się. Popcornu brak. Teraz kości. Kości gdzieś widziałam leżak. O, tu są. Tu mam jeszcze jedne. I kolejne. Dobra, łyczek kawki i już szukam kolejnego symbolu.
No, następny symbol, co to będzie? Korona. Była tu jakaś korona? Nie, to już jest drugi. Niestety, fajnie się zaczęło, ale już mieszają tymi symbolami. Mam dzwonek. Jeszcze jeden. No to teraz lody poproszę. Czy jeszcze tu znajdę jakiś dzwonek? Pewnie, są dwa. Są dwa. Serduszko wysyłam do Was, kochani. Ode mnie. Dobra. Teraz co ja tu mam? Kraba. A krab był. Jest krab. No i jeszcze na górze jest. Dobra. Piłka. Piłka, piłka, piłka. No i nie ma piłki. Niestety. Teraz mi dali rolki. No to są. Chociaż jedne i tylko jedne. No, nie ma więcej. Rower. Rower jest tu w przedostatniej. I tyle. Na razie nic się nie ułożyło, niestety. Diament. Dajcie słonko. Diament jest jeszcze tu. No są szanse, bo jest jeszcze dużo symboli. Jak nie porzucają byle czego, to może coś odkryję w tej zdrapce. O, już powiedziałam. Parasol. Parasolki brak. To już rzucili. Balony. Balony były, chociaż jedne, ale były. Już widzę, co tutaj się dzieje. I tutaj tak samo. No zobaczymy. Czapka jest. No i tu, że lody wszędzie blokują. Był dzwoneczek? Pewnie, że był. No, jak nie był, jak był. Czapka. Tyle. Jeszcze cztery symbole. Co mi dali? Moneta. Monety brak. Pięknie się odkrywało. No, zobaczymy dalej. Sakwa. Jest. Gdzie jest jeszcze jakaś sakieweczka? Jest jeszcze tu. Tyle. Ostatnie dwa symbole. Leżak. No, tu gdzie się akurat linia nie układa, tu go dali. Pewnie, że tak. No i teraz się okaże, no wiatrak. Wiatraka nie ma. Oj, fajnie było, ale już tyle się skończyło. No to teraz koralowa, a na deser sobie weźmiemy Cash Royal. Gdzieś taka pozaginana, ale będę przesuwać. Numer zdrapki 25 wzięłam ostatnią z paczki. Co dali na koniec paczki, nie wiem. Arbuz, ale zaraz się dowiem.
Teraz mam parasol. Tu mam dwa. Obok siebie, super. Na dole już nie ma. Co ja tu dalej mam? Aparat. Jest. Jeszcze tu. No, piesek się obudził. Dobra. I nawet jeszcze jeden mam. Na dole. Dobra. Kolejny symbol. Piłka. Tu jest jeszcze jedna. I na dole nie ma piłki. No to teraz będzie Neptun. Jest. Jeszcze tu się chowa na dole. Co ja tu mam? A mam leżak. Jest leżak. Tu się coś słabo ta trójka na razie odkrywa. I jeszcze na dole dalej. No to co? Koło i kotwica. I będzie super. No. A dali kraba. A tu jeszcze był leżak. Dobra, mam. Dali kraba. Krab jest tu. Gdzie jeszcze jest? No i nigdzie go więcej nie ma. Jeden był tylko. Małpka. <laughs> No, ona taka fajna. Gdzie jest ta małpka? A tu sobie siedzi. Na stówkę. Jest koło. Mówiłam koło. No to już teraz kotwicy nie dadzą. Nie. Koło, koło. Może płetwy dadzą. A kółek to narzucali. Tu mi chodziło właśnie o koło i o kotwicę. No, na te 500. Dalej. Kostium. Jest jeden. Miałam mówić, że w ogóle nie ma, ale jest jeden. Wulkan. Gdzie jest wulkan? A jest. Jest wulkan. I jeszcze tutaj na 15 zł jest. Albo na 25. Dobra. Jeszcze jeden symbol pominęłam, już widzę. Tak się śpieszyłam do drugiego rządku. A fajnie, zostawię go sobie na deser. Cytryna. Jak już tam został, niech już tam będzie. Na koniec. Cytryna. Tu już więcej nie ma. Teraz mamy rozgwiazdę. No, coś tu się na dyszkę układa. Albo palma, albo płetwy. Dobra, rozgwiazda. Nie ma więcej.
No to teraz mam shorty. Są małpki. Dobra. Co dalej? Kokos. Jest kokos. Ja miałam arbuza na samym początku. Na samym początku miałam arbuza. Teraz co mi dali? Skrzynię. A skrzynia była tu. No to tak chciałam palmę, nie? Dobra. I jest palma. Chciałam palmę i jest palma i już mam dychę. I już mam dychę. Czy coś jeszcze się dołoży? Zobaczymy. Palma jest jeszcze tu, na te 5000, no ale to wiecie, wodolotu nie dadzą. No. Dalej. Torebka. No, tak jak mówiłam, tu już nie będzie nic z tego. Zwrócę się do góry, do tamtego symbolu. Jest żółwik. Ok. Ani kotwicy, ani wodolotu nie będzie. Jeden żółwik tylko. Dajcie jeszcze teraz ananasa, o, na przykład. No. Zobaczymy, co dali. A dali deskę. Także tyle. Zwrocik. Dobrze, że chociaż zwrot. Więcej desek nie ma. Ok. Dobrze, jest zwrot. 3 razy P. I teraz ostatnia z paczki znów. Tak sobie to powybierałam. No i szukam albo symbole monet, które też dają wygraną, albo diament, który mnoży razy 2, albo moja cyfra. Także zobaczymy, co ja tu mam. 49, 47, patrzcie. Już miałam mówić, że znowu jakaś 40, ale jest. 47, 8, 9, 56 i 24. Tak to poukładali. Może będzie dobrze widać wszystkie. No i drapię. Co ja tu znajdę pod tą warstwą? O, już znalazłam. Już znalazłam. 42 to nie moje. No. 44 za nisko. 39 zawsze tutaj w ten środek wjadę. 43, 46, 28, 19. Nie mam ani takich niskich, no. 50 ile? 54, 23 obok, 41, 21, 34, no nie mam trzydziestek. Trzynastka. 57 kolejny obok. 58, no nie mogło być 48. No, co mi tu dali? 55, jeszcze jeden obok, oczywiście. Trzydziestek nie mam. 59, 11. Nie mam trzydziestek. Pierwszą widziałam F, gdzieś tu będzie w środku jeszcze coś. Zaraz zobaczymy jakąś drugą. Może tu dali drugą. O, jest. Dobra. H. Kontrolne różne, także Cash Royal nic. Do pustaków. No, na 4 dychy. Czekaj, koniczynka. To mam tak, 4 puste i 4 wygrane, jak chodzi o ilość zdrapek. Także no, pół na pół. A teraz zobaczmy, co ja odzyskałam z tych 40 zł. Co ja odzyskałam? To tak, Koralowa oddała dyszkę. Bardzo ładnie. Później Ekstra Pensja dała drugą dyszkę, co mnie zaskoczyła. To już jest połowa, 20 zł. 5 zł mam w tej nowej hot papryczkowej, bo jest trzynastka. No, 25 i 2 zł mam, kochani, jeszcze w szybkim 50. 27 zł, czyli 13 zł tylko lotto mi zabrało. No i elegancko. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Życzę Wam, niech ten cały dzień będzie udany, całe popołudnie i wieczór. Ja jeszcze będę oczywiście drapać. No, także kochani, ściskam za Was mocno kciuki. Dziękuję, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. I jak Wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Buziaczki, kochani. Widzimy się następnym razem u mnie. Pa!